Witam Państwa w programie jeden z ośmiu, gdzie uczestnicy mogą wykazać się swoją niesamowitą wiedzą o Minecrafcie. Każdy z uczestników posiada po dwa życia, a nagrodą główną jest zawrotna kwota tysiąca złotych, więc jest o co grać. A teraz zapoznajmy się z dzisiejszymi uczestnikami.
Witam serdecznie, z tej strony popularny raper, youtuber, bloger. Zapraszam na kanał Bisuu i lubię, lubię Orange Helenę.
Cześć, jestem Korcio, lubię animować oraz jestem zapalonym fanem anime.
Dzień dobry, jestem Gren, mam osiemnaście lat i dawaj teraz!
Witam, jestem Szymon, lat osiemnaście. Pochodzę z Małopolski. Moje zainteresowania to...
Siema, jestem Bartek.
Witam, jestem Ruuolek, lubię dzieci i mogę ci pokazać moje kotki w piwnicy.
Cześć, jestem Croofix. Dostałem już dwa bany w Fortnite za cheatowanie.
Hej, cześć, mam na imię Jancias, jestem weteranem Minecrafta. Jest duże prawdopodobieństwo, że wygram.
Dobra, skoro wszyscy jesteście gotowi, no to możemy zacząć. E, więc tak, zasady każdy... <laughs> Nie kaszel, bo ci skopię dupę. Jesteś tu tylko duchem, a nie osobą, ale mnie to nie obchodzi.
Jestem robotem.
Kurwa, znowu jakieś te pronounsy gadają, Jezu, pomocy.
Ej!
Dobrze. Zabili Korcia! Pytanie do pana numer jeden. Ile trybów gry znajduje się w Minecraft?
O dobra, to jest bardzo trudne pytanie, bo jest creative, jest adventure, to cztery.
Dobrze.
Aż go wywaliło.
Pytanie do pana numer dwa. Jaką komendą możemy zespawnować nieużywane moby, na przykład Evoker?
Kurwa, nie wiem.
To nie jest dobra odpowiedź, bo poprawna odpowiedź to jest ukośnik summon i tam piszesz dalej. Więc zgaś światło. Zgaś światło. Bierzesz tą pałę i klikasz. Dobrze. Pytanie do pana numer trzy. Jaki mob został usunięty z gry z powodu wielkiej ilości błędów?
To jest trudne pytanie, ale ja... Ja jestem sekretnie pracownikiem Mojang. Ja mam spawn jajko tego moba. To jest Gren.
O tak, to jest właśnie Gren. Ten mob został usunięty z gry, dlatego zaliczam ci odpowiedź. Jak się Gren z tym nie zgadzasz, to zabieram ci życie, dobra?
Zgadzam się, zgadzam się.
No i fenomenalnie. Panie numer cztery, pytanie do ciebie. Na jakiej platformie występuje przewrócone drzewo?
Nie wiem.
To jest zła odpowiedź, panie numer cztery, bo znajduje się na Pocket Edition lub Windows dziesięć Edition. Zabierz sobie pałą życie. Panie numer pięć, do pana pytanie skierowane właśnie jest teraz. Jaki obecnie jest najpopularniejszy youtuber nagrywający Minecrafta?
Wojan!
A teraz się zdziwię, bo najpopularniejszym jest Vito Minecraft. To zabierz sobie pałągiem życie. Panie numer sześć, mam do pana numer sześć pytanie. Jaką nazwę nosił pierwotnie Minecraft?
Cave Game.
Bardzo dobrze. Pytanie do pana numer siedem. Pan numer siedem. Pytanie specjalnie przygotowane dla ciebie. Czy obsydian może się spalić?
O ja. Nie, nie!
To jest poprawna odpowiedź.
Znaczy nie, nie wiem, czekaj, czekaj.
Trzy sekundy masz.
Tak, tak, może się spalić, wszystko może się spalić.
Dobrze, ale y, debil się nie spali, bo tam się tego nie da się spalić, ale odpowiedziałeś dobrze, bo obsydian może się spalić. Gratulujemy.
Dobra, pytanie do pana numer osiem. Panie numer osiem, słyszy mnie pan?
Słyszałem.
Kto stworzył ścieżkę dźwiękową do Minecraft? Znowu ukradli Korcia. Pytanie do pana numer osiem. Kto stworzył ścieżkę dźwiękową do Minecrafta?
Stworzył. Otóż. Notch.
To jest niepoprawna odpowiedź, panie numer osiem, ponieważ twórcą jest C czterysta osiemnaście. I teraz do pana numer jeden mamy pytanie muzyczne numer jeden.
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Jak się nazywał zagrany teraz utwór?
To jest Znowu mam bana.
Bardzo dobrze, panie numer jeden, zgadza się. Panie numer dwa, pytanie do pana. Jaka jest najlepsza piosenka Minecrafta nagrana w Polsce?
E, czy końcówkę mózgu mi to przychodzi. Kurwa. E, pozdrow mama, what the fuck.
To była zła odpowiedź, dlatego weźcie go tam, pożegnajcie go. E, Ja uważam, że Yeti Kotlety jest najlepszym utworem.
No. Robię.
E, pytanie numer jakiś tam. I to będzie pytanie obrazkowe do pana numer cztery. Jak się nazywa przedstawiony potwór, który znajduje się na obrazku?
Nie, nie wiem.
Spałem.
Naprawdę?
Tak, ja jakby nie grałem w tą nową wersję i no.
Panie numer cztery, to była niestety niepoprawna odpowiedź, ponieważ poprawną odpowiedzią był Word.
Jezu, ja nawet w ogóle wiedziałem bez tego, bez obrazka.
Panie numer pięć, pytanie do pana. Czy Pikachu nadal gra na anarchii?
Otóż nie!
Doskonała odpowiedź. Panie, panie numer sześć, pytanie teraz do pana. Czy stojak na zbroję podlega prawu grawitacji?
Tak, no chyba, że wyłączysz komendą.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pytanie do pana nu... Gdzie jest pan numer siedem? E! Dobrze, pytanie do pana numer siedem. Nintendo, PlayStation, Xbox, P C. Na których z tych platform nie wydano Minecraft?
A ja nie wiem, mi się wydaje, że Nintendo.
E, to jest niestety, proszę pana, zła odpowiedź, ponieważ...
Jak?
Na wszystkich tych platformach jest Minecraft, nawet na Nintendo.
No ale pytanie było na której, a nie czy... czy i ten, i ten teges. Nie ma takich pytań, że jest A, B, C, D i nie zaznaczasz niczego.
Bisu, ale ty nie pisałeś w życiu matury.
Nie ma takich pytań na maturze. Nie możesz zostawić pustej kartki odpowiedzi. Ta, nie! Domagam się innego pytania.
To nie jest matura.
Panie numer siedem, proszę wyłączyć sobie światło jedno.
Jaki... Ej, nie!
Do nieba idzie.
Ja, ja, ja na przykład widzę.
Panie, panie numer siedem, proszę nie opuszczać programu. Pytanie do pana numer osiem. Czy Gren powinien dostać się na anarchię S M P?
Pytanie. Nie, ponieważ Afi się dostał, a ma słabszy komputer od Grena i jest słaby.
Bardzo mi się podoba ta twoja... Bardzo mi się podobała ta twoja e, decyzja na temat tego pytania. E, panie numer jeden, pytanie do pana. Czy w kresie występują rośliny?
No tak, jeszcze jak.
Poprawna odpowiedź. Wyznacza pan.
E, dobra, to ja poproszę e, pana numer... E, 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 kurwa, czekajcie, dojdę zaraz. E, Grena chcę. Dawaj, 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 dawaj ten szósty.
E, panie numer sześć, pytanie do pana. Kto był założycielem kwadratowej masakry, oryginalny sezon pierwszy?
S K K F.
Bardzo dobrze, wyznacza pan.
Korcio.
Skorciaj, nie, czemu na mnie? Ty geju głupi.
Bo tak.
Ja chciałbym z- zgłosić, y, zgłosić otóż y, to, że jest y, homof- homofobem i mnie dręczy.
Pan numer osiem. Ile płyt muzycznych jest w Minecrafcie?
Dużo. A nie, a tak szczerze, piętnaście.
O kurna, zgadł.
Zgadł.
Panie numer osiem wyznacza pan.
Trójkę panie wybierz, trójkę, trójkę.
E, Pan, pan numer trzy. Czy pnącza są w stanie podtrzymywać bloki nad nimi?
Nie.
Zła odpowiedź, proszę pana. E, Pan numer osiem wyznaczasz.
E, tak jest, numer sześć.
Panie z numerem sześć, pytanie do pana. Ile dni została stworzona pierwsza wersja Minecraft?
Googlowanie intensify.
<laughs> Dobra, dobra.
Możesz się pomylić o dwa dni.
Dwa dni, tak? Mogę się pomylić.
Jezu, on tak oddaje. No to było.
Czekaj. Eee, siedem?
Kurna, odpowiedź to sześć, czyli mieści się w marginesie błędu, panie numer sześć. Czyli panie numer sześć wyznaczasz.
To ja wybieram pana numer pięć.
Panie numer pięć, pytanie do pana. Pytanie muzyczne numer dwa.
Tu Damian, wszystko teraz zależy tylko od nas, bo opuszczamy
już te zimne ziemię.
Koniec głodu,
wiecznej zimy.
Dobra, już, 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 już.
Sprawiło, że mam wstręt, lecz nie...
Kto stworzył ten utwór?
Mne jednego zioma.
Panie! Panie! Kto stworzył ten utwór?
D, A, L, R, Q i Doknes.
Dobrze! Panie numer pięć wybierasz pan.
Pan numer jeden.
O ty kurwa.
Panie numer jeden, pytanie do pana. Ile subskrybentów ma aktualnie Croofix?
Czekaj, Croofix? Jezu, daj mi pięć sekund, bo ja pamiętam, że sprawdzałem jego kanał. cztery, cztery, osiemnaście i cztery tysiąca, cztery!
No tak, dokładnie ma osiemnaście tysięcy czterysta. No to panie numer jeden wybiera pan.
Pan numer osiem, no poradzi sobie pan.
E, to pytanie do pana numer osiem.
Tak jest, jestem ósemką. Czym mogę służyć?
Za ile Mojang został wykupiony przez firmę Microsoft? Możesz się pomylić o pół miliarda.
Coś zacina mnie, czekaj.
To żeś dojebał.
Nie, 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 gościu.
Czekaj, czekaj, muszę tutaj wejść. To ogólnie już, już ci mówię. Otóż odpowiedzią poprawną było i będzie dwa i pół miliona.
Miliona? Dobra, dwa i pół miliona to jest niepoprawna odpowiedź, ponieważ yy, wykupił ją za dwa i pół miliarda, a nie miliona. Yy, panie numer jeden, pyta, yy, to nie pytanie do pana, tylko pan znowu wyznaczasz.
Ja myślę, że tutaj jest taki jeden chętny, dla, co jest, co jest na mnie zawsze chętny. Nie, no dobra, daję panu numer trzy, bo mi Bisuu nie zapłaci mi za poprzedni odcinek.
Panie numer trzy, pytanie do pana. Z jakiego moba wcześniej wypadały pióra?
Panie Stefanie, pan się obróci. Szybko!
Nie! Panie numer trzy, z jakiego moba wcześniej wypadały pióra?
Okej, okej, we wczesnych wersjach gry zombie było, bo nie było kurczaka.
Kurna, ale ty nie odpadniesz nigdy z tej gry, ja pierdzielę. Ej, weźcie kogoś wyeliminujcie, bo mi się pytania kończą. Panie numer trzy wybierasz.
To ja bym poprosił pana numer sześć.
E, Panie numer sześć, pytanie do pana. Pytanie obrazkowe numer dwa. Do czego służy ten przedmiot?
E, To jest do tego, żeby szybciej pływać w wodzie, to się tworzy około tego, oko morza.
Dobrze.
Dobra, to ja wybieram pana numer pięć.
Panie numer pięć, pytanie do pana. Czy dwunastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku dodano jaja spawnujące moby?
Jaja to ty ich nie masz.
Odpowiedź jest błędna, więc przykro mi, ale pan odpada z programu.
Nieprawda! Zostało mi jeszcze jedno przecież.
Pięć. A, bo jeszcze raz, dobra, jeszcze raz ja. To daję panowi siódemce.
Panie numer siedem, Croofix. Pytanie muzyczne numer trzy.
Życia coraz mniej, zapasów, że hej. Wezmę dziś miecz, rozprawię się, zabiję go i wezmę mięso, zombie ginie.
Jak się zwie utwór, który właśnie usłyszałeś?
Utwór ten nazywa się Zombie ginie, wykonany przez Mateusza Długiego, który ma czterysta dziewięćdziesiąt sześć subskrybentów, opublikowany siódmego lipca dwa tysiące trzynastego roku.
Ale no ja nie mogę mu tego nie zaliczyć, bo odpowiedział dobrze. Panie numer siedem, wybieraj pan.
Ja, Gren.
W którym roku został wrzucony pierwszy odcinek z gry Minecraft?
dwa tysiące dziewiąty.
Kurna zgadł.
No przecież w tej, w tym roku została stworzona gra.
Dobrze, pan numer sześć wybierasz.
Dobra, no to ja, ja wybieram ten sto siedem.
No nie!
Panie numer siedem, pytanie do pana. Czy w Minecrafcie da się chodzić po wodzie w trybie przetrwania?
Tak, na cheatach, na cheatach, a nie bez cheatów, nie bez cheatów.
Niestety odpowiedź jest niepoprawna, Croofix.
Chodzisz na lodzie z Ice Walkerem. Chodzisz wtedy po lodzie.
Ale
Ale to nie, ale tutaj nie chodzisz po wodzie, tutaj chodzisz po lodzie.
Co to ma być? Nie, nie, nie.
Tutaj
To, to jest lód, to jest lód.
Ale czy lód nie jest po prostu wodą w innym stanie skupienia?
nie, Ale i co, jak pójdziesz na lodowisko, to powiesz, że jeździsz po wodzie, czy po lodzie?
tak, tak, bo na, tak, Bo na lodowisku jak masz łyżwy, to one mają takie tarcie, że wtedy się robi drobna warstwa wody między tobą a lodem, więc wtedy chodzisz po wodzie.
nie, lodzie. Dobra, gościu.
No lód jest wodą, ale wtedy możesz bez, bez Walkera równie dobrze chodzić i jeżeli chodzisz po, po, po tym, po lodzie, no to wtedy też chodzisz po wodzie w takim
razie.
Stary, mówisz o Minecrafcie, gdzie generalnie beton nie spada.
Odpowiedź jest błędna.
No, no, zaprezentuj, idź po wodzie, idź po wodzie, zaprezentuj mi to.
No,
zaprezentuj mi chodzenie po wodzie.
Czy Analizujecie fizykę Minecrafta, w którym generalnie są tylko trzy bloki, które potrafią spaść.
Czekaj, patrz na to, patrz na to. na to,
Ja mam dosyć, ja mam dosyć, odpuszczam ci to pytanie, lecimy dalej, ja nie, nie, nie chcę mi się, naprawdę mi się nie chce. Panie numer siedem wybierasz.
Dobra, moim zdaniem powinien odpaść Szymon.
Panie numer jeden, pytanie do pana. To dzisiaj prawie zepsuł nagrywkę.
Ja myślę, że każdy po części, ale domyślam się, że w mniemaniu pana to może być Croofix.
No to byłeś blisko, ale niestety to jest niepoprawna odpowiedź, bo to jest brat Crofixa, który zabrał mu komputer i Croofix nie mógł mi pomóc w pisaniu pytań. Dobra, panie numer jeden, wybieraj pan.
Jancias, Jancios, dawaj, masz dwa pytania, to jedno za dużo.
Ach, w którym roku miał powstać film pełnometrażowy o Minecrafcie?
Na pewno przed tym, jak Mojang sprzedało się. Co?
No to niestety jest błędna odpowiedź, bo planowana data premiery miała być na dwa tysiące dwudziesty drugi. Pa panie numer jeden, wybierasz pan ponownie.
Green.
No kurde, ale ja pytań. Czy do nowego endu da się dojść tylko za pomocą portalu?
Tak, ale można również...
Dobrze, to niestety to jest błędna odpowiedź, bo ja powiedziałem nowego endu, czyli, czyli można tam dolecieć po prostu elytrą, nie wiem czy o to jest tysiąc kilometrów od głównej
Ale ty mówisz nowego, ale ty nowego, to chodzi ci To mówić End City, a nie nowy N.
Pan numer jeden wybiera.
Dawaj kur... dawaj kur... Crofixa, chodź tu.
Panie, panie numer siedem, pytanie do pana. Ile subskrybentów ma aktualnie Gren? Możesz pomylić się o jednego subskrybenta.
Ale że Grena muszę sprawdzić? Znaczy tysiąc trzy...
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Ej! Nie! Tysiąc... Nie! Ty- tysiąc trzysta sto! tysiąc trzysta sto! Nie, to niemożliwe! tysiąc trzysta sto to jest napisane tylko! To jest niemożliwe! Nie, nawet on nie może sprawdzić. Nie, nie, nie zgadzam się, nie zgadzam się z tym
tysiąc trzysta dziesięć. tysiąc trzysta dziesięć.
Mogę, mogę sprawdzić.
pytaniem. Nie!
Nie, powiedziałeś tysiąc trzysta sto.
No to zgadłem! Zgadłem!
Tak.
Powiedziałeś tysiąc trzysta sto.
Nie.
Nie.
tysiąc trzysta sto to jest błędna odpowiedź. No, tak czy siak, zostało panowie trzech uczestników, czyli wy. Zmierzycie się w finale. Do finału dostali się qszymons,
Idę, idę wypić własne siki, dobra?
Stefan, ja wymyślę.
Gren,
To mówić End City, a nie nowy N.
Jancia.
Poprosił pana numer sześć.
Witam bardzo serdecznie w finale naszego pięknego odcinka. Pytania są już przygotowane, więc pytanie do pana numer jeden. Kto jest twórcą Minecrafta? Imię i nazwisko.
Markus Persson.
Yy, bardzo dobrze. Yy, panie numer dwa, pytanie do pana. Czy potwory widzą przez kraty?
Nie.
Odpowiedź się zgadza. Żartowałem, widzą przez kraty. Zła odpowiedź! Yy, pytanie do pana numer trzy. W której wersji Minecrafta dodano dżunglę?
jeden osiem.
Niestety nie, proszę pana, jest to błędna odpowiedź. Poprawna odpowiedź to jeden kropka dwa. Panie numer jeden. A ze związku właśnie z dżunglą, w której wersji dodano oceloty?
Dobra, ja pamiętam.
Jezu, czekaj, bo wiem o tym, że dodali ich z villagerami. E, jeden trzy, nie wiem.
Jeden też dwa, razem z dżunglą.
Też jeden dwa?
No, razem z dżunglą zostały dodane oceloty. Jest już po jednym życiu, panowie, jak to szybko leci. Pani numer dwa, pytanie do pana. Jaka płyta nie posiada utworu, jednak po otworzeniu jej mogą nam się ukazać różne dziwne dźwięki?
Ja jeszcze myśl, jeszcze trwa. Jedenastka.
Bardzo dobrze, pytanie do pana numer trzy. Kiedy Minecraft miał swoją premierę?
No, jeden zero w dwa tysiące jedenastym roku.
Którym?
W dwa tysiące jedenastym roku.
Którym? Dobra odpowiedź. E, teraz pan numer jeden. Po tym pytaniu może pan już wyznacza, czy portal do Netheru emituje światło.
Tak.
Odpowiedź jest dobra. I teraz pan wyznacza. Może pan na siebie mieć podwojone...
E, ty się kurwa dobrze czujesz? Punkty? Ja chcę pana numer...
Niech...
No Gren, kolego, dla pana, oczywiście.
Czy pan numer dwa, tak? Czy moby naturalnie unikają wchodzenia na tory?
Czy ja to pytanie... Eee, czy moby, dobra. Chyba nie.
To jest błędna odpowiedź, panie Grenie. Ponieważ... Pan numer dwa został właśnie wyeliminowany, więc pan numer jeden ponownie wybiera.
Pan numer trzy.
Czemu tu zaczęła latać głowa Hitlera? Pytanie do pana numer trzy. Panie numer trzy. Czy dioryt jest możliwy do wytworzenia?
Nie.
A właśnie tu panie numer trzy może się zdziwić, ponieważ dioryt jest możliwy do wytworzenia. Panie numer trzy, niestety przegrywasz. Dobrze, więc zostało jeszcze dziesięć pytań do pana. Jak po polsku nazywa się glowstone?
Jasnogłaz?
Dobrze, dobrze. Ile rodzajów drzew znajduje się w Minecrafcie?
Gdzie jest Jan?
Sześć. Sześć.
No niestety, proszę pana, poprawna odpowiedź to jest...
Punkty.
Siedem. Zapomniałem o dżunglowym.
No ale i tak i siak, wygrywa pan...
Koniec?
Wy...
trzydzieści, trzydzieści punktów będzie. Będzie wielki finał.
Gratuluję pan numer jeden. Wygrywa pan teleturniej z oszałamiającym wynikiem czterdziestu punktów.
czterdzieści? O to kurwa jeszcze. A.
Gratulujemy.
Dziękuję, uścisk prezesa. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest ta ładna pani, co daje na koniec ten...